Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony NoseyNosey, a to jest kolejny odcinek projektu Pretendent, w którym próbujemy udowodnić, że ktoś taki jak ja, czyli gracz przeciętny, jest w stanie uzyskać najwyższą rangę w lidze. Co my tu mamy dzisiaj? Mamy Malzahara na midzie, czyli na środkowej alei. Dlaczego? No, przede wszystkim dlatego, że środkową aleję dostaliśmy. A Malzahar dlatego, że Vel'Kozem nie byłbym w stanie podążać za tym talonem w żaden sposób, zresztą mają też Shaco. To oznacza, że mają dwie postaci, które będą chciały do nas doskakiwać i nas zabijać, czyli dwóch asasynów. A ja będę starał się łapać taką postać, która właśnie będzie próbowała dokonywać takich czynów i umożliwiać drużynie zabicie. Może się okazać, że będzie remake, może się okazać, że nie. Może lepiej, żeby był. Sam już nie wiem. Zbanowałem temu chłopaczkowi katę. Wychodzi na to, że jest OTP. Dziwię się, że jeszcze nie rzucił we mnie W. No i to jest zły skill chyba. Zła umiejętność. Chodzi o to, że chyba powinienem zacząć z E. To był chyba zły pomysł, żeby tak zaczynać. Ile masz do poziomu? Już masz poziom, dobra. Obiliśmy. Dosyć mocno. Nie spodziewałem się, że aż tak mocno. No, straciłem tego minionka. Zabiję? Zabiję? Proszę bardzo. A Kha'Zix w międzyczasie wrócił. Oj, myślałem, że stracę oba. No dobra, to my sobie tę linię popchniemy. Tylko teraz pytanie, czy powinienem rozwijać głównie W, tak jak na saporcie, czy nie? Tak zrobię. Na saporcie to działa, to czemu na środkowej alei miałoby nie działać?
Dobra, od razu jest nas stać na książeczkę. Naszą ulubioną, która generuje nam bardzo duży przepływ niebieskiego... Jezu, nie mogę się wysłowić. Niebieskiego zasobu, czyli many. Jest to energia, której potrzebujemy do używania umiejętności. Ja takie rzeczy mówię, bo nigdy nie wiadomo, czy nie oglądają nas osoby, które tak naprawdę nie miały z tą grą zbyt dużej styczności i może takie rzeczy im pomogą. O Jezu, czemu to nie przeskoczyło? I tam już nas atakuje parkurowiec. Chodź, przyjacielu, ja cię tu obronię. No tak, no przeskoczył. Przecież on przez wszystko przeskoczył, zapomniałem. Na chwilę się wyłączyłem. No ale na szóstym poziomie tego raczej mocno bijemy. Oj, straciłem tego czołgistę. Dobra, pchniemy to sobie. A, nie przeskoczyło. No. Wirus na mnie przeskoczył. Widzicie, ja nie umiem tą postacią farmić za bardzo, bo ja tym nie gram na środkowej alei. Nie mam wyczucia. Ale będziemy teraz pchać z tego względu, że on sobie będzie starał się roamować, czyli szukać okazji do pomocy pobocznym alejom. Roamować, czyli krążyć, czyli po prostu sobie, no tak jak powiedziałem, szukać okazji. Staram się cały czas w jakiś sposób to ładnie przetłumaczyć, ale kiepsko mi to wychodzi. <coughs> No, przyspiesz mnie, przyspiesz. Dobra, zabijemy sobie. Nie wiem, czy ten flash był potrzebny mi. Może i nie.
Obrażą się pewnie, że przepuszowuję tę linię, czyli że ją pcham. Ale chcę, żeby przeciwnicy stracili trochę minionków, czyli tych żołnierzyków. Mamy umiejętność heroiczną, do tego idę, bo jeszcze mam Exhausta, nie boję się go w tym momencie. Jakby mi wyskoczył, to raczej byłby martwy. O, jest na górnej alei. Będzie tu przechodził, czy co? No, <laughs> okej. Czyli już jest tu wyżej. To my sobie popchniemy. I skoczymy sobie po przedmioty. Na razie jest w porządku, bo on tam nic nie zdobył na tych romach, jak to wcześniej już określiłem, na tych swoich podróżach. W sobie to w podróżach. Bo straciliśmy smoka, czyli teraz Shaco jest tu właśnie. Talon oczywiście też szuka tej okazji, oj szuka. Na dół będzie schodził, czy tutaj? I zabił. I zabił. Dobra, spróbujmy coś tutaj może. No nic nie wyjdzie z tego. No nie wiem, gdzie on jest. Nie wiem. Nie widzę. Tu jest. Dobra, idę na środek. Ten totem miałem pod jakimś przyciskiem, którego sobie tak naprawdę wcześniej... O! Nie przemyślałem i teraz jak był mi potrzebny, to tak wcisnąłem wszystkie naraz. No. Dobra, trafiamy coś. No ale z tym wirusem to już jest ciężej. Bo ten wirus jednak czasem w połączeniu z tymi potworkami wrzuca takie obrażenia, że mi czasem psuje te CS-ki, czyli dobijanie tych małych potworków. No i zaraziłeś się wirusem. Dlaczego? Miałeś się nie zarazić.
Nie ma, nie ma, nie ma. A widzicie, jakoś tak dużo, dużo mniej mówię, jak gram na środkowej alei, z tego względu, że bardziej się skupiam. To jest to. O, widzę. No ale niestety nie zabiję nic. Tutaj więcej. Myślałem, że to był klon, jak podszedł do mnie, ale jak się rozdwoił, no to już było wiadomo który, zwłaszcza, że był zarażony wirusem. Tylko, że nie zrobiłem chyba jednego potworka, mogłem zrobić jednego więcej. I to by przebiegło sprawniej, bo byśmy go szybko zabili i może Kha'Zix by tak szybko nie zginął. No mniejsza. Z tego co widzicie, to jednak jest gra dosyć mocno na moich barkach w tym momencie, ponieważ ja mam jakąś tam przewagę. Teraz pytanie, czy ja to wykorzystam. No ja nie wiem, czy to wykorzystam, bo jednak nie czuję się na ten środek ostatnio, gram dużo słabiej. Właśnie, bo ja nawet nie powiedziałem, ale trochę spadliśmy, wiecie. Mamy 30 punktów w diamencie 3. No to jest dosyć nieciekawa sytuacja. Wolałbym już mieć ten diament 2. Ale no niestety różnie bywa. My też nie jesteśmy najlepszymi graczami. <laughs> Znaczy ja nie jestem najlepszym graczem, więc czasem spadam. A Talon robi swoje, zaczyna biegać po tych liniach i... Dobra. Wdaliśmy się w dyskusję. Niepotrzebnie. Dobra. Emocje mnie trochę poniosły. Nie powinienem tego robić. Potraktujmy to jako przestrogę. Nie róbcie tak. Teraz powinienem go wyciszyć i po prostu zostawić to. Ale powiedzmy, że to był przykład. I wyciszę go, żeby nie było takich sytuacji więcej. No, farmę mamy nie najgorszą. Tylko teraz, no właśnie, no, powinniśmy podejmować jakieś kroki, żeby to wszystko powiększyć.
A dokładniej naszą przewagę. No właśnie muszę tu teraz uciekać, bo się tak wypozycjonowałem, że szkoda gadać. Strzała przeleciała obok. Może jakbym miał maskę, to jakoś by to lepiej wyglądało. Z tego względu, że mógłbym się już bić z takimi grubasami. A grubasami mam na myśli te postaci, które jednak mają trochę więcej zdrowia. Poczekam na minionka, może coś zrobimy. Smok. Moglibyśmy robić. Mam umiejętność heroiczną, czyli mógłbym tutaj coś zatrzymać, jakby próbowali. No zabierz to, Kha'Zix ma dosyć łatwą robotę. Ze względu na jego Q, które zadaje dużo większe obrażenia celom odizolowanym albo wyizolowanym. No i niestety chyba nic z tego nie wyjdzie tutaj. Stracimy tego smoka, gdyż Malphite nie ma za bardzo jak tutaj do nas dotrzeć. Ojej! <clears throat> Głupio zrobiłem. Głupio zrobiłem. Mam warda. Powinienem go postawić i po prostu go zabić, ale no niestety. Czekałem, aż się pojawi, z nadzieją, że zostanie mi jeszcze tyle zdrowia, żeby go złapać. To było bardzo słabe. Mamy nauczkę, warda stawiam pod drugim slotem, czyli pod drugim miejscem tutaj, pod dwójką. Dlaczego pod dwójką? A dlatego, <clears throat> przepraszam, że dwójka jest w mojej głowie, siedzi w mojej głowie. Kiedy ja nie wiem, co wciskać, to jakoś tak do dwójki mam najbliżej. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale w praktyce to ma sens. Naprawdę. Nie jestem w stanie tego uzasadnić jakoś konkretnie, ale tak to działa u mnie. No widzicie, no wszystko w naszych rękach, mamy jakąś przewagę. Ale nie potrafimy jej wykorzystać i to jest złe. Właśnie było słychać motor, ktoś się dobrze bawi, a my gramy w grę. Co to z nas będzie? No nie pomaga mi ta drużyna, nie pomaga mi niestety.
No i tracimy barona. No niestety. Oj, nie wygląda to dobrze. I widzicie, właśnie to jest tak, że jak ja gram na środku, to te gry mimo wszystko przegrywam, bo ja nie potrafię wykorzystać tego, że jestem na środku. Nie potrafię wywrzeć jakiejś tam większej presji. No nie nadaje się za bardzo na tę linię teraz. Wcześniej było tak, że po prostu brałem sobie Vel'Koza, jakoś tam farmiłem. Później w walkach drużynowych byłem w stanie zadać spore ilości obrażeń. I jakoś to było, ale teraz niestety już czasy się zmieniły. Ludzie biorą czempionów, którzy są w stanie bardzo dobrze roamować, czyli właśnie biegać po tej mapie. A ja gram takimi czempionami, którzy jednak są troszkę niemobilni, delikatnie mówiąc. Ale nawet jakbym mógł coś zrobić, to i tak tego nie zrobię, bo gram jak gram. Dlatego póki co trzymam się roli supporta, czyli wsparcia, z nadzieją, że jednak ci ludzie są lepsi ode mnie i trochę mnie bardziej uciągną. No dobra, grajmy defensywnie, dopóki mają to wzmocnienie. I zobaczmy, gdzie nas to zaprowadzi. Czy nas to dokąd się w ogóle zaprowadzi. Oni starają się tutaj podzielić. Biorąc pod uwagę mobilność Shaco i Talona, to może być bardzo dobry pomysł. Dobra, mamy Shaco. Zastanawiałem się, czy to nie jest czasem klon. Dobra, tutaj powinienem raczej iść. Chociaż... Ojej! Ja? Dlaczego ja? To ja go... co? Wow, okej. O, nie spowolniłem, bo włączył sobie ten swój przedmiocik. Ale udało się go zabić. No i właśnie tak powinniśmy to jakoś może jeszcze wygrać, jeśli oni będą to w taki sposób trollować, czyli odrzucać swoją przewagę, wywalając się pojedynczo. No miejmy nadzieję, że tak będzie, że nam się uda. Bo szczerze mówiąc jednak wolałbym już wyjść do tego diamentu drugiego. Po odcinku w diamencie trzecim to tak, no tak. Człowiek chciałby czynić progres, czyli chciałby się szybciej rozwijać.
Ale powiem wam, że mógłbym w sumie tym Malzaharem troszkę pograć na środku i jednak postarać się popracować. Przepraszam za moje skrzypiące krzesło. Postarać się popracować nad tym moim roamingiem, czyli chodzeniem po mapie. Jakoś to wyczucie właśnie poprawić. I może coś by z tego było. Bo ta postać jest całkiem w porządku, biorąc pod uwagę jego umiejętność heroiczną. No nie powiem, bardzo przydatna. No nie, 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 poczekajmy. Ojej. Jezu. O, jak to dobrze, że on tego nie trafił. No i widzicie, i teraz wszyscy się wywalili. W zasadzie za darmo. Wywalił się jeden, poszedł drugi, również się wywalił. I to było taki efekt kostek domino. Jak już ten jeden da się złapać, to czasem lepiej odpuścić. No zabij. Zobaczyłem, że Ashe przybiegła i dlatego tak złapałem od razu. Thresh już się wybiera tutaj na dół, ale zobaczcie, jak ten Thresh sobie dobrze radzi. 4, 3, 1, 9. Dobra, spowolniliśmy, ale to nic nie da, bo jest tarcza. Co tarcza? Jest latarnia. Chciałem powiedzieć. Myślę, że ktoś tu może przyjść po tego Kha'Zixa, dlatego tak stoję przy nim. Pójdziemy w środek, żeby nam się tutaj nie popchnęło. Chociaż jest ten smok. To się teoretycznie aż tak mocno nie popycha. Dobra. Idziemy do nich. No cóż. Ojej, jej, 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 ale się przestraszyłem. Ale się przestraszyłem. Przestraszyłem się laleczek. No i niestety, no nie, tak tej gry niestety nie wygramy. Także chyba jest już przesądzone. Ale próbujemy dalej. Kto wie, różnie bywa, zwłaszcza w diamencie trzecim. Bo im wyżej jesteśmy, tym zauważyłem, że ludzie bardziej wykorzystują przewagę, jaką zyskują. Dlatego jestem tu, gdzie jestem. Bo miałem 3-0 i tego nie wykorzystałem. Także chyba wszystko gra.
Ojej. Męczy mnie alergia, wiecie? Chyba zaczyna się taki okres właśnie niezbyt korzystny dla mnie. Co tam się wyrabia? A, bo ten smok dalej tu jest. A my jeszcze nie mamy Liandry, czyli nie mamy tej maski do końca ulepszonej. Talon jest na górze. Mogliśmy wziąć sobie to. Czy ja mogłem ją zasłonić? Pewnie mogłem. Jezu, jestem głupi. Nie patrzyłem na nią. No cóż. Mamy tutaj elegancki pokaz błędów. Zobaczcie, rzucam te umiejętności, ale tak naprawdę nic się nie dzieje. No niestety nie mogę już wyfleszować, nie mogę zrobić błysku. Tu nas kończą. Nie, ta gra jest spisana na straty. Nie zagrałem jej dobrze, zagrałem ją wręcz tragicznie. Ale moja drużyna nie zagrała lepiej. Nie wiem, czy to jest powód, żeby się pocieszać. Ale próbujemy. No nic. GG, WP. Dziękuję bardzo. Niestety czasem się przegrywa. W moim przypadku ostatnio przegrywa się dużo częściej niż wygrywa. Niestety, mam nadzieję, że to się zmieni. Dziękuję wam bardzo i oczywiście do następnego.